Cześć! Witaj w poradniku dotyczącym wyboru swojej pierwszej w życiu maszyny do szycia. Jeśli zaczynasz dopiero swoją przygodę z szyciem i szukasz sprzętu, z którym rozpoczniesz naukę, jednocześnie nie wiesz tak naprawdę, jak długo ta przygoda może potrwać, a do tego nie chcesz wydawać na ten zakup zbyt dużej kwoty, to jesteś w dobrym miejscu. Być może zadajesz sobie pytanie, na co w ogóle trzeba zwrócić uwagę przy wyborze pierwszej maszyny, a ja w tym vlogu pomogę Ci w podjęciu decyzji. Podpowiem, co jest najistotniejsze w pierwszej maszynie do szycia, jakie czynniki wpływają na to, że nauka jest w ogóle przyjemna i że maszyna po prostu nie zniechęca nas w dalszym rozwoju pasji. No i podpowiem Ci też, w jakim przedziale cenowym trzeba się poruszać w trakcie wyboru takiej maszyny. Zacznijmy od najważniejszych funkcji. Przy wyborze pierwszej maszyny do szycia należy zwrócić uwagę na takie podstawowe funkcje jak: do dyspozycji musimy mieć bezwzględnie ścieg prosty, przydaje się też ścieg potrójny wzmocniony. Potrzebny będzie nam w trakcie szycia różnorodnych projektów zygzak, trójskok. No i dość istotne jest to, żeby maszyna miała wbudowany jakiś wariant ściegu tak zwanego overlockowego, żeby poradzić sobie z obrzucaniem krawędzi strzępiących się materiałów, no i żeby też móc zszywać i obrzucać dzianinę. Do tego przynajmniej czteroetapowy sposób obszycia dziurki. Parametr szalenie przydatny, na który trzeba zwrócić uwagę, to regulacja gęstości ściegu. Jest nam potrzebna po to, żeby dopasować ilość wkłuć igły i zagęszczenie ściegu w zależności od rodzaju szytego materiału. Im będziemy mieć cieńszy materiał, tym będziemy ustawiać gęstszy ścieg, czyli wartości bliżej jedynki. Im grubszy materiał, tym ścieg będzie nam potrzebny rzadszy i wówczas wybieramy większe wartości, bliżej czwórki. To jest oczywiście zasada do ściegu prostego, natomiast przy ściegach dekoracyjnych, przy haftowaniu, naszywaniu aplikacji również będziemy potrzebowali gęstszych ściegów. Miłym i bardzo przydatnym udogodnieniem jest wbudowany nawlekacz igły, dzięki któremu będziemy w stanie szybko nawlekać nitkę na igłę.
W zależności od tego, czy potrzebujesz maszyny cichej, czy nie przeszkadza Ci nieco głośniejszy dźwięk pracy oraz czy chodzi Ci po głowie szycie nieco grubszych, czy takich standardowych materiałów, to do wyboru będziesz mieć maszynę z chwytaczem wahadłowym albo z chwytaczem rotacyjnym. Chwytacz wahadłowy pracuje nieco głośniej, jest w pełni metalowy, troszeczkę bardziej skomplikowany w nawlekaniu, ale długofalowo w starciu z szyciem grubszych materiałów na pewno jest trochę bardziej trwały. Chwytacz rotacyjny, czyli taki, gdzie szpulka jest ukryta pod przezroczystą płytką i dostępna z góry, to chwytacz, który pracuje ciszej, jest skonstruowany częściowo z tworzywa, nawleka się go oczywiście łatwiej, natomiast w tańszych modelach maszyn rekomendowany jest do szycia standardowych i maksymalnie średnio grubych materiałów. Wbudowany zewnętrzny nożyk do przecinania nici po wykonanym przeszyciu. To, co będzie standardem w większości maszyn w tym przedziale cenowym, to wolne ramię, więc nie traktuj tego jako dodatkowy atut. Po zdjęciu osłony możemy szyć na okrągło. No i to, co jest również standardem, to funkcja szycia wstecz. Ta dźwignia, ona może być ulokowana w różnych miejscach, bo może być albo bezpośrednio nad igielnicą, albo na korpusie maszyny po prawej stronie, więc do decyzji, która opcja jest Twoim zdaniem wygodniejsza. Tak długo jak trzymamy tę dźwignię wciśniętą, tak długo maszyna szyje wstecz. Modele z chwytaczem wahadłowym, na których warto, mówiąc kolokwialnie, zawiesić oko i za które ręczę, że posłużą Ci przez długi czas, to Redstar R zero dziewięć S lub R dziesięć S, seria Juno by Janome J piętnaście i E dziesięć piętnaście, Husqvarna E dziesięć i model wyższy E dwadzieścia oraz Berniny z serii Sew and Go jeden i trójka. Modele z chwytaczem rotacyjnym, które, e, śmiało możesz rozważać, to Brother B Q siedemnaście, dwadzieścia pięć i R L czterysta dwadzieścia pięć oraz, e, maszyny Juno, e, by Janome, to jest model, e, Juno J piętnaście R i Juno E dziesięć dziewiętnaście. Maszyna do szycia, która nie spowoduje wzrostu ciśnienia w trakcie nauki i będzie, e, posiadać powyższe funkcje w całości lub części, e, to wydatek od około czterystu pięćdziesięciu złotych do tak mniej więcej ośmiuset, ośmiu pięćdziesięciu złotych.
Powyżej tej kwoty i już bliżej tysiąca rozpoczynają się wszechstronne maszyny do szycia, które są dedykowane dla osób, które już szyją i wiedzą, że będą szyć dużo i jeszcze więcej. Także reasumując budżet, który musimy przeznaczyć, czy powinniśmy przeznaczyć na taką swoją pierwszą maszynę do szycia, to od czterysta pięćdziesiąt do osiemset pięćdziesiąt złotych. To wideo to zaledwie pigułka rozległego tematu, jakim są maszyny do szycia. Jeśli po obejrzeniu tego wideo potrzebujesz jeszcze więcej informacji, zapraszam Cię do lektury moich wpisów na blogu. Linki do tych wpisów e, poświęconych maszynom do szycia znajdziesz w opisie tego wideo. A jeśli potrzebujesz więcej pomocy i więcej wsparcia w wyborze idealnej maszyny dla siebie, skontaktuj się z nami mailowo, telefonicznie lub na naszym fanpage'u ultraMaszyna na Facebooku. Wszystkie dane kontaktowe znajdziesz poniżej w opisie tego filmu. No i pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeśli chcesz otrzymywać od nas informacje dotyczące nowych porad, tutoriali i informacje dotyczące maszyn do szycia, subskrybuj nasz kanał.